Trzmieliny i nie tylko lubią piąć się po różnego rodzaju podporach. Gdy wspinają się po murach, często niszczą nam elewację. No i tak wygląda właśnie elewacja zniszczona przez wspinającą się trzmielinę. Robimy podporę pod trzmielinę, więc mocujemy haki z obydwu stron. Na nich rozciągniemy siatkę do dołu i puścimy tą trzmielinę. Musimy sobie tutaj te dziesiąteczki nakręcić. Zostawimy troszkę luzu. Podkładka na to. Tak. Przekładamy przez dziurkę i skręcamy od środka. O, siatkobeton ma to do siebie, że bywa twardy. Ten otworek teraz musimy znaleźć. O, o, jest. Jest tutaj. Musimy go poszerzyć, żeby włożyć tam oczko dziesiątki. Tak. Spróbujemy tego haka tam wsadzić. O, tak nie wejdzie, więc musimy pomóc młotkiem. No i przykręcamy jeszcze ostatnią śrubeczkę. No i tak to jest z tej strony tutaj skręcone. Tutaj pójdą druty między, między tymi, a po tych drutach będzie rozwieszona siatka powlekana i na tej siatce będą pięły się te roślinki.
Jest jak grubo, więc ona tam decyduje.
Tak. I to już było. Jest. No dokręcając, naciągniemy troszkę ten drut z tej strony. Usztywni się nam ładnie, ale też nie można przesadzać, bo w zimie po prostu jak się skurczy, to, to może szczelić. Ale jest dobrze. Jest dobrze. Tak, jest w miarę na, naprężony.
Tu jest w porządku. Jest dobrze. No i tutaj zastosowaliśmy właśnie takie rozwiązanie, że tą siatkę ogrodzeniową zamocowaliśmy na ścianie i ta trzmielina będzie się pięła nam teraz w posiadce, nie niszcząc nam elewacji. Za kilka miesięcy już będzie tak zarośnięte, że te siatki w ogóle nie będzie widać.